Muzeum Prochy. W tych prochach Was dzisiaj chętnie gościmy, ale chcę podkreślić, że jest z nami wiele, wiele osób młodych. Żeby nikogo nie obrazić, to bardzo młodych, oprócz tych młodych to bardzo młodych. A mówię oczywiście o młodzieży szkolnej. Bardzo się cieszę, że jesteście dzisiaj razem z nami. Zaraz powiem, jakie szkoły są dzisiaj obecne. Pozwólcie Państwo, że najpierw zasygnalizuję, w jakim celu się spotkaliśmy, a później powitam gości i wszystkich Państwa. E, oczywiście tylko ku przypomnieniu, dzisiejsze spotkanie poświęcone jest e, nie tylko nowej publikacji, chociaż przede wszystkim e, obecnego tutaj naszego głównego bohatera Janusza Jarosławskiego, którego serdecznie witamy, ale też będziemy mówić o dziejach w ogóle broni białej, o wydarzeniach, które składają się na walkę narodowo-wyzwoleńczą i o samym odzyskaniu niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Przypomnę, że przeżywamy w tym roku sto pierwszą rocznicę. W ubiegłym roku kalejdoskop wydarzeń. W tym roku jesteśmy też rozpędzeni, ale nie na siłę, po prostu spontanicznie. I dzisiejsze wydarzenie wpisuje się doskonale w ten ciąg wydarzeń, a że wydarzenie jest niezwykłe, wydarzenie jest wyjątkowe, niecodzienne, to po pierwsze świadczy o tym dzisiaj frekwencja. A po drugie, e, oczywiście e, tego nie widać tak, e, bo na dole jest napis, ale dzisiaj e, to wydarzenie funkcjonuje pod szyldem Niepodległej. A więc Niepodległa e, wsparła nasze działania, szczególnie tutaj pana Janusza. E, Niepodległa e, zezwoliła na używanie logotypu, za co dziękujemy bardzo i wiemy, że Niepodległa, no, jeżeli wspiera, jeżeli promuje, to wydarzenia szczególnie ważne i za takie uznano również spotkanie dzisiaj z autorem, z autorem wielu publikacji, na czele z tą najnowszą Szable Wojska Polskiego osiemnaście trzydzieści dziewięć z panem Januszem Jarosławskim. Proszę pozwolić, że powitam naszych zacnych gości i wszystkich Państwa, bo gdyby nie Państwo, gdyby nie zacni goście, to i atmosfera byłaby byle jaka i spotkanie mogłoby też nie być takie niezwykłe. Bardzo serdecznie witam i z wielką satysfakcją to robię i radością panią poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, panią Beatę Strzałkę.
Witam serdecznie i gorąco przewodniczącego Rady Powiatu, pana Mariana Kurzynę. Cieszę się bardzo, że jest dzisiaj razem z nami pan burmistrz miasta Biłgoraj Janusz Rosła. Witam serdecznie. Jest z nami również członek zarządu powiatu, pan Stanisław Andrzej Łagożny. Witamy serdecznie. Cieszę się bardzo, że jest również wśród nas pan dyrektor Liceum O N Z Marian Klecha. Witamy serdecznie. Proszę Państwa, jest mi bardzo miło gościć w naszych dzisiaj progach na naszym wydarzeniu yy, młodzież, jak powiedziałem, młodzież, jak już wspomniałem o panu dyrektorze, to pociągnę tym tokiem, młodzież z kilku szkół. Yy, Jest z nami zespół szkół leśnych z opiekunem. Witamy. Zespół szkół zawodowych i ogólnokształcących w Biłgoraju z internatu, z opiekunem. Jest z nami zespół szkół budowlanych i ogólnokształcących w Biłgoraju. Jest z nami również Liceum Ogólnokształcące imienia O N Z z opiekunem. Jest nam bardzo miło gościć dzisiaj na naszym uroczystym wydarzeniu Uniwersytet Trzeciego Wieku z panią prezes Kaliną Wlaś. Proszę Państwa, jest z nami również pani Małgorzata Tyburska, kierownik Biblioteki w Biłgoraju. Cieszymy się, że jest wielu sympatyków, przyjaciół muzeum, takich jak Andrzej Miazga, Jerzy Kaczor, Andrzej Zabłotny, Tadeusz Hucik, Jerzy Blicharz, pan Ryszard Skiba, to za, zaraz będziemy o, o panu mówić oddzielnie. I oczywiście, proszę Państwa, są z nami, są z nami przyjaciele Muzeum i Kultury Biłgorajskiej. Cieszymy się bardzo i witam Państwa serdecznie. Jeżeli kogoś pominąłem, to przepraszam. Witam serdecznie. Proszę Państwa, a teraz już jak wspomniałem o panu Ryszardzie Skiba, to jest to mój ziomek z gminy Królowin, który jest obecnie przedsiębiorcą zawodowo. Kiedyś był znanym urzędnikiem gminnym, dość energicznym i aktywnym. Teraz jest przedsiębiorcą, ma swoją firmę, ale jak zostałem dyrektorem Muzeum w Krasnymstawie, to się dopiero dowiedziałem, że Rysio Skiba ma duży zbiór broni białej, między innymi monet, i jest fascynatem właśnie tej tematyki. Mogę tak powiedzieć, panie Januszu, że jest pana uczniem. Witamy cię, witamy cię, cię serdecznie.
Jak najbardziej potwierdzam.
Jak Państwo zauważyli, Państwo tutaj w liczbie czterech osób, między innymi nasi pracownicy, siedzą przy stoliku nie po to, żeby wyeksponować siebie specjalnie, ale po to, proszę Państwa, żeby wziąć udział w dyskusji panelowej, do której zapraszamy Państwa, również i młodzież. Czekamy na pytania oczywiście w międzyczasie, ale oczywiście przewodnikiem po tematyce dzisiejszej i motorem, przepraszam za wyrażenie, przenośni jest oczywiście nasz główny bohater, pan Janusz Jarosławski. Dzisiaj muzeum reprezentują, reprezentuje dwoje specjalistów, dwoje kustoszy, historyków, pani Dorota Skakuj, witamy serdecznie, i, ta, i pan Tomasz Bordzan, witamy. Proszę Państwa, oczywiście cieszę się ogromnie, że są z nami media, bo jest i telewizja kablowa, jest Biłgorajska, Nowa Biłgorajska, jest Biłgorajska tak zwana niebieska, tak, jest Biłgoraj kropka com kropka p l. Bardzo Państwu dziękujemy, że towarzyszycie nam przy tego rodzaju wydarzeniach. To dla nas wartość dodana i promujcie nas, pokazujcie. Cieszymy się z tego ogromnie, bo jesteśmy dla Państwa i dla całego środowiska. Proszę Państwa, w takim razie, no cóż, ciesząc się, że jesteśmy razem, yy, zaczynamy i oddaję głos, oddaję głos temu, który dzisiaj poprowadzi nas przez dzieje nie tylko, nie tylko szabli polskiej, ale w ogóle yy, od, yy, drodze, ku drodze do niepodległości w sto pierwszą rocznicę. Proszę bardzo.
Dobry wieczór. Dobry wieczór Państwu i na wstępie chciałbym serdecznie podziękować za tak liczne przybycie. To jest bardzo budujące, gdy tak wiele osób przychodzi na tego typu spotkania historyczne. I nawiązując, a jeszcze chciałbym podziękować oczywiście panu dyrektorowi muzeum, całej ekipie, która tutaj wspomagała mnie i która będzie mnie wspomagać. Natomiast mówiąc o uczniach, to ja chciałbym się przedstawić jako uczeń tutaj pana Tomka Bordzania, bo jako młody człowiek jeszcze w latach osiemdziesiątych od niego czerpałem wiedzę i jestem bardzo mu za to wdzięczny. Szanowni, Szanowni Państwo, chciałbym w tej chwili kilka słów powiedzieć o Niepodległej. Tutaj Państwo widzicie na roll-upach ten znak, to jest podpis marszałka Józefa Piłsudskiego.
Ten Niepodległa jako instytucja pełni bardzo ważną rolę. Ona wspiera jej, jej naczelnym programem jest wzmacnianie poczucia wspólnoty obywatelskiej Polaków. Dla mnie to jest wielki zaszczyt, że moje publikacje zostały objęte, zostały wpisane w ramy obchodów stulecia niepodległości. Mogę korzystać z tego znaku. Decyzją ministra ten znak jest również na publikacjach i znalazł się również i na zaproszeniach, i na plakatach właśnie z dzisiejszego naszego spotkania. Szanowni Państwo, chciałbym podzielić to nasze spotkanie na dwie części. W części pierwszej porozmawiamy o odzyskaniu przez Polskę niepodległości, o roku osiemnastym, o wojnie polsko-bolszewickiej. W przyszłym roku będziemy mieli wielkie święto, będziemy mieli setną rocznicę Bitwy Warszawskiej, cudu nad Wisłą, zakończenia wojny polsko-bolszewickiej, bo wprawdzie wojna zakończyła się w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym, ale w sumie, w sumie to był ten tysiąc dziewięćset dwudziesty rok, ten taki najbardziej ważny. Natomiast w drugiej części opowiem Państwu o książce, o tym, dlaczego ta książka jest, jest ciekawa, dlaczego jest w jakiś tam sposób niezwykła. Proszę Państwa, zaczniemy może od tego, od tego, od naszej historii, od, od, cofniemy się o, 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 o lata, cofniemy się do dziewiętnastego wieku. Szanowni Państwo, wiek dziewiętnasty w sposób niebudzący wątpliwości wykazał nawet największym zapaleńcom, że my Polacy, że my obywatele nie mamy takiej siły, nie możemy wybić się na niepodległość. Powstanie styczniowe, powstanie listopadowe, gdzie poszła część społeczeństwa, okazały się totalną porażką. Szanowni Państwo, konsekwencją przegranych powstań dla polskich elit stało się przekonanie, że celem zwycięstwa, ja w tej chwili, przepraszam, czytam, bo jestem przygotowany do, do opowiadania o książce, natomiast tutaj wspomagam się kartką, także, także proszę mi wybaczyć, że możemy wybić się na niepodległość tylko wtedy, gdy całe nasze społeczeństwo, gdy wszyscy obywatele będą walczyć, będą, będą zjednoczeni. I taka jedność powstała w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Dwóch największych naszych wodzów. Pierwszy Józef Piłsudski, drugi Roman Dmowski. Polska zawdzięcza, proszę Państwa, wolność w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku tym dwóm wielkim polskim bohaterom.
Jeden i drugi miał taką samą koncepcję, dążył do tego samego, chciał wolnej ojczyzny. Natomiast Roman Dmowski chciał zjednoczyć cały naród, zjednoczyć trzy zabory i wtedy wybić się na niepodległość. Józef Piłsudski chciał iść w tym samym kierunku, ale troszkę inną drogą. Dla niego było najważniejsze, żeby Polska powstała, gdziekolwiek, jakkolwiek, aby powstała. Newralgicznym momentem był rok tysiąc dziewięćset czternasty. Wybuchła pierwsza wojna światowa, która miała potrwać dwa trzy miesiące. Potrwała ponad cztery i pół roku. Pochłonęła miliony istnień. Dla Europy to był wielki szok. To było wielkie przekleństwo. Dla Polski w pewnym sensie wybawienie, bo szanowni Państwo, nawet najbardziej, najbardziej osoby, które powiedzmy no widziały tą Polskę gdzieś, gdzieś, w naj, gdzieś no za mgłą, w najśmielszych snach nie mogły sobie wyobrazić takiej sytuacji, że, że będzie tak, że trzech naszych zaborców, trzech naszych największych wrogów padnie na kolana. Że będzie szansa w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, żeby ten nasz kraj, ta nasza Polska po stu dwudziestu trzech latach zaborów miała szansę wybić się na niepodległość. My jako naród żeśmy się zjednoczyli. To był jedyny chyba moment, gdzie wszyscy byli razem. Były oczywiście niewielkie grupy, szczególnie osób, którzy, którym się dobrze wtedy powodziło, posiadali filmy, firmy, sklepy. Nawet takie było powiedzenie, że ni z tego, ni z owego Polska była na pierwszego, tak jak gdyby chcieli z, z, w jakiś tam sposób zdyskryminować to, co się stało. Natomiast osiemnasty rok to było coś nieprawdopodobnego. To, co się stało, szansę wykorzystaliśmy. Za sekundę była wojna polsko-bolszewicka. Za sekundę był najazd barbarzyńców, bo tak możemy ich nazwać, ze wschodu. Wojna wybuchła w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, w marcu, chociaż to taka wojna, która, e, która była wojną niewypowiedzianą. Ani bolszewicy nie wypowiedzieli tej wojny nam, ani my nie wypowiedzieliśmy wojny bolszewikom. Szanowni Państwo, na przełomie lipca i sierpnia sytuacja na froncie dwudziestego roku była katastrofalna. Brakowało nam broni, brakowało amunicji, brakowało wyposażenia. czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku rozpoczęła się Bitwa Warszawska. W sumie trzynastego sierpnia, ale czternastego to była ta słynna bitwa pod Ossowem.
Tam zginął Ignacy Skorupka, ksiądz. To był dwudziestosiedmioletni kapelan dwieście trzydziestego szóstego Pułku Piechoty Armii Ochotniczej. Szanowni Państwo, Armia Ochotnicza to byli żołnierze, chociaż trudno ich nazwać żołnierzami. To byli ochotnicy z Warszawy. To było pospolite ruszenie. Gdy brakowało żołnierzy na froncie, sto cztery tysiące osób zgłosiło się do wojska. Oni byli wyposażeni bardzo, bardzo skromnie. Tutaj na zdjęciach, które się przewijają, możemy zobaczyć, mm, możemy zobaczyć y, żołnierzy wyruszających z Placu Saskiego. Y, zaraz, za sekundkę. Za sekundkę będzie. Tutaj mamy... O, to są, to są ci żołnierze. Proszę zobaczyć, oni są uzbrojeni w kosy postawione na sztorc. Rzecz nieprawdopodobna. Mało osób o tym wie, mało osób nawet jest w stanie uwierzyć, że ci żołnierze wyruszali z Placu Saskiego uzbrojeni w kosy, postawione na sztorc. Zakłady Gorzkowskiego, takie niewielkie zakłady, które produkowały łóżka szpitalne na, na Woli Warszawskiej, na ulicy Grzybowskiej, produkowały te kosy. Wyprodukowano ponad osiemdziesiąt tysięcy kos. Także rzecz nieprawdopodobna. To są wielcy polscy bohaterowie, którzy walczyli i oddawali życie za, za ojczyznę. To jest, to są właśnie te zdjęcia. Oni, oni byli w większości ubrani we własne, prywatne ubrania, natomiast charakterystyczną rzeczą to była opaska biało-czerwona, na której było napisane chodź z nami, albo chodźcie z nami, albo podążajcie z nami, tego typu, tego typu hasła. Dla nas ważnym takim elementem była bitwa pod Komarowem. To jest taki element, który no, na naszych terenach, pod Zamościem, pierwszy Zamość był oblegany. dwudziestego ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku wojska podeszły pod, pod, wojska bolszewickie podeszły pod Zamość, oblegały ten Zamość. trzydziestego pierwszego był wielki bój. Pani Doroto, może kilka słów.
Ja pozwolę, wstanę. Ja pozwolę sobie przybliżyć Państwu wydarzenia z roku tysiąc dziewięćset osiemnastego i tysiąc dziewięćset dziewiętnastego i dwudziestego w kilku minutach tego, co się działo tutaj na tym terenie.
W zeszłym roku obchodziliśmy setną rocznicę odzyskania niepodległości, więc tamte wydarzenia były przywoływane, ale dosłownie w pięciu zdaniach. Działania wojenne w latach pierwszej wojny światowej na tym terenie to jest rok tysiąc dziewięćset czternasty, tysiąc dziewięćset piętnasty. W tym czasie front przetoczył się przez te tereny trzykrotnie. Jedna piąta budynków uległa zniszczeniu. Sporo ludzi też na tym terenie po prostu musiało ten teren opuścić, jako że to byli tak zwani bieżeńcy, którzy wraz z armią rosyjską byli przymusowo wywożeni gdzieś tam w głąb Rosji. Poza tym epidemia tyfusu, tyfusu, cholery w Biłgoraju, w Tarnogrodzie, to wszystko powodowało duże straty. Potem mamy od roku tysiąc dziewięćset piętnastego okupację austriacką na tym terenie. I te tereny to jest takie niejako zaplecze, spichlerz też, który trzeba wykorzystać w jakiś sposób jak najbardziej. To, że dzięki temu pojawiła nam się kolejka wąskotorowa, że pojawiły nam się szkoły w Biłgoraju z językiem wykładowym polskim i w całym powiecie biłgorajskim, że powoli zaświtało jakieś takie światełko nadziei, że może ta Polska jednak będzie. I to poczynając chociażby od aktu piątego listopada tysiąc dziewięćset szesnastego roku. To wszystko narastało powoli, ale było bardzo ważne, bo budziło się coś takiego jak polska świadomość narodowa. Coś, co dawało szansę, że ta polska świadomość narodowa, że to polskość może zaistnieć. Powstawały polskie organizacje, powstawały społeczne organizacje, takie jak chociażby straże pożarne, jak powiedzmy sobie P O W, czyli Polska Organizacja Wojskowa też na tym terenie działała, inne. Towarzystwo Straży Kresowej. I w takie niejako wzbudzenie takich polskich nastrojów walki o Polskę, to też jest rok tysiąc dziewięćset osiemnasty, w momencie, kiedy w lutym, dziewiątego lutego został podpisany traktat brzeski, na mocy którego nasze tereny, większa część powiatu biłgorajskiego, ale łącznie z Biłgorajem, miały być przyznane Ukrainie. Na to się Polacy nie godzili, na to protestowali zarówno Polacy tutaj, na całej Chełmszczyźnie, która miała być przyznana Ukrainie, protestowali Polacy na terenie wszystkich zaborów i to też był taki impuls, taki moment, żeby dbać o Polskę, pisać protesty, w jakiś, w każdy możliwy sposób strajkować. To powodowało także wzrost takich nastrojów właśnie antyokupacyjnych, ale też wzrost ilości stowarzyszeń różnego rodzaju, które miały na celu Właśnie dbanie o polskość i walkę niejako o, o polskość. Sam Biłgoraj tutaj został wyzwolony trzeciego, możemy powiedzieć, że trzeciego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Ostatni komendant powiatu austriacki, komendant, który się nazywał Aleksander Karapet, wyjechał z miasta. Następnego dnia bez oporów byli rozbrajani żołnierze austriaccy, rozbrajały ich jednostki Polskiej Organizacji Wojskowej, strażacy, tak samo w Biłgoraju, jak i w Tarnogrodzie, bez żadnych oporów. Tutaj w zasadzie w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym większych walk nie było. Pierwszym, i wtedy to się nazywało inaczej, bo nie był jako starosta, tylko był cesarsko-królewski starosta, został wybrany August, e, Boże, <laughs> przepraszam bardzo, został e, wybrany, widzicie Państwo, jak się mówi tak szybko, to się bardzo łatwo, e, łatwo się zagubić i, i, i August Cyfrowicz, przepraszam bardzo, ale on był bardzo krótko, zaledwie kilka dni. Potem próbowano to stanowisko oferować innym ludziom typu Maciejowi Ratajowi, późniejszemu marszałkowi Sejmu Polskiego, ale wybrano Wacława Matrasia, mieszkającego w Biłgoraju przez dłuższy okres czasu, jeszcze w okresie międzywojennym, człowiekowi, który miał też majątek pod Gorajem. Ten był krótko i nie był już cesarsko-królewskim starostą, ale był komisarzem rządowym. A potem mamy już Stanisława Fijałkowskiego do połowy roku tysiąc dziewięćset dwudziestego i następnie mamy już Michała Wazowskiego, też ten był tylko w dwudziestym roku i potem znowu były zmiany, ale o tym już nie będziemy wspominać. Powiat biłgorajski w tym czasie to powiat bardzo biedny. Powiat, który był bardzo zniszczony, powiat, który musiał się odbudowywać w każdej formie i w każdym sposobie. Brakowało szkół, brakowało dróg, brakowało przemysłu, brakowało wszystkiego niejako. Brakowało też służb jako takich, które by się tym powiatem zajmowały, a trzeba powiedzieć, że w tym czasie był bardzo silnie rozwinięty bandytyzm w powiecie, dlatego no, że po prostu wynikało to po części z biedy, po części no, z próby radzenia sobie jakoś, a po części z tego, że wcześniej był to powiat nadgraniczny pomiędzy zaborem rosyjskim a zaborem austriackim i tradycja jakiegoś tam szmuglu była tutaj dość, dość rozwinięta. Dlaczego wspominam o tym bandytyzmie? Dlatego też chociażby, że w momencie, kiedy poszukiwano ochotników do wojny tysiąc dziewięćset dziewiętnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia, na tym terenie tych ochotników za wielu nie było. I to do tego stopnia, że raportował na przykład starosta biłgorajski w tym czasie, Państwo pozwolą, że przeczytam.
Fragment takiego raportu starościańskiego z roku dwudziestego. Ludność zupełnie nie rozumie chwili obecnej ani jej ważności. Spotkałem się albo z najwyższą apatią, albo nastrój wprost dla rządu wrogi nie, lub nieufny. Na ogół ludność oczekuje przyjścia bolszewików i twierdzi, że wówczas będzie miała ziemię i wolność, bo się panom wszystko zabierze. A o obecnym rządzie odzywają się w ten sposób. Rząd widać nie ma władzy, bo jak rząd silny, to nie prosi, lecz każe, a nas wciąż proszą. O pożyczkę proszą, o ochotnika proszą. Gdyby kazali, to byśmy podpisywali i ludzi dawali, a tak to nie ma komu dawać. Skutek był taki, że faktycznie na tym terenie ukrywało się około kilkuset dezerterów, zwłaszcza w południowych gminach powiatu biłgorajskiego. Natomiast trzeba powiedzieć, że w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym bolszewicy na te tereny nie weszli. Oni się zatrzymali pod Tomaszowem, pod Zamościem. Tam już, jak pan Janusz wspomniał, mamy miejsce trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, bardzo dużą bitwę wygraną dla Polski, ostatnią bitwę kawaleryjską, tak wielką, w której po jednej stronie, po stronie Polski mieliśmy półtora tysiąca ułanów, z drugiej strony było sześć tysięcy bolszewików. Myśmy tę wojnę wygrali, wojna trwała cały dzień i woj-, bitwa przyczyniła się właśnie do, też do, do, do tego, że ta rosyjska kawaleria już niejako zac-, zaczęła się cofać. A na tym terenie owszem, jeszcze w lecie tysiąc dziewięćset dwudziestego roku zbierano pożyczki, powołano taki powiatowy komitet właśnie obrony narodowej. Na czele tego komitetu stanął rejent Franciszek Wolski. Zbierano pożyczkę, zbierano właśnie chętnych, którzy by chcieli iść walczyć, ale na szczęście, tak jak już powiedziałam, bolszewicy na te tereny nie weszli, chociaż trzeba powiedzieć, że władze, które były w tym czasie w Biłgoraju, wycofały się za Wisłę, za San. Potem wrócili we wrześniu, ale na tym terenie ludność musiała się ukrywać. Oni już się szykowali, że będą znowu gdzieś tam po lasach się chować, żeby uciec przed wojną, uciec przed zniszczeniem. Także czasy te były dla mieszkańców Biłgoraja i okolic bardzo trudne. Dziękuję.
Szanowni Państwo, książka Szable Wojska Polskiego jest książką niezwykłą, ale niezwykłą nie ze względu na autora, na treść, nawet na kontekst historyczny. Jest niezwykłą, ponieważ zostały pokazane w niej niezwykłe egzemplarze broni białej.
Broń białą ze zbiorów Muzeum Wojska Polskiego i to broń taka, która niejednokrotnie leżała w magazynach, nikt jej wcześniej nie prezentował, czy to na wystawach, czy, czy, czy w publikacjach. Szable wielkich polskich wodzów, takich jak marszałek Józef Piłsudski, jest zaprezentowana pierwsza szabla jego, gdy był jeszcze brygadierem, czyli dowódcą brygady w Legionach, to jest szabla austriacka wzór tysiąc osiemset sześćdziesiąt jeden, jak również oręż marszałka Rydza Śmigłego, marszałka, który w czasach legionowych czy w czasie wojny polsko-bolszewickiej był niezwykłym bohaterem. Nawet Józef Piłsudski w rozkazie napisanym do niego kierował takie słowa, żeby nie walczył w pierwszej linii, bo nie stać go na stratę tak ważnego majora, tak ważnego później pułkownika. Był niezwykle bitnym żołnierzem. No oczywiście później wrzesień trzydziestego dziewiątego roku, jego decyzje, które są nie, niezrozumiałe, myślę, dla wielu osób, również dla mnie, ale my tego nie możemy oceniać, nie, nie jesteśmy w tej sytuacji, także, także niezwykle, niezwykle bitny żołnierz, niezwykle bitny generał, później marszałek. Jego szabla jest pokazana na okładce tej książki. Jak Państwo zobaczycie na okładkę, zobaczycie rękojeść w kształcie lwa. Szabla, która wzbudzała mnóstwo emocji ze względu na to, że jest to szabla nietypowa. Na głowni widzimy monogram Mikołaja drugiego, wielkiego wroga Polski. A to jest, proszę Państwa, szabla o niezwykłej historii. Tą szablę marszałek Rydz-Śmigły otrzymał od żołnierzy, od żołnierzy Armii Ochotniczej. Ta szabla została zdobyta pod Lwowem.